Witam serdecznie moich drogich subskrybentów i tak dalej, i tak dalej, wszystkich miłośników akwarystyki i tak dalej, i tak dalej. Sobota, parę godzin po podmianie. Podmiana odbyła się gdzieś o godzinie trzynastej, może trochę wcześniej. No, także tutaj Wam teraz pokazuję aktualnie świeżo po podmiance. No, parę godzin, nie? Troszeczkę zaaplikowanych dodatkowo bakterii, e, tych P S B. No, troszkę się tutaj podziało, jak widzicie. Wprawne oko, które obserwuje mój zbior-, zbiornik, może zauważyć, że troszkę ten korzeń tak wyniosłem do góry. Podparłem go tu, jak widzicie, takim konarem, który tam leżał na dnie. No i co? Troszkę według mnie tak jakby, wiecie, no troszkę więcej tam miejsca pod tym korzeniem, gdzie te paletki tam lubią przepływać z jednej drugiej strony na drugą. <clears throat> Także taka, taka, taka mała kosmetyka, można powiedzieć, zrobiona. W kostce oczywiście też podmianka zrobiona. Pokażę Wam też kostkę oczywiście. Butelka tam jeszcze możecie dojrzeć, w prawym rogu leży. Jeszcze tego ostatniego weloniastego nie złapałem. Nie chcę tam wejść. Ale może i wcześniej był, tylko wyszedł, wystraszył się, jak się to mówi. No, także widzicie, to mają taką ulubioną paletkę, która tutaj się dzisiaj na pierwszy plan yy, wyniosła. No, one się tam cały czas, jak widzicie, o, przeganiają, nie? Jedna na tył, druga z przodu. Ta, ta z tyłu, to ta z przodu. No i tak się gonią. No ale mniejsza z tym, nie? No. Także bardzo fajna paleta, bardzo fajnie, fajne ma te pasy. Ładnie to wygląda. Oczywiście dzisiaj Wam powiem w filmiku, y, jakimi y, smartfonami nagrywam. Będzie bardziej fachowo, jeśli powiem, że, że smartfony, bo, bo wiecie, to telefon to już, to już nie jest ten telefon, bo to jest taki mały komputerek. No ale mniejsza z tym. Yy, powiem Wam, mnie osobiście też się podobało ten ostatni film bardziej niż te wcześniejsze. Powiem Wam, nie wiem dlaczego. Yy, ten film, który dziś nagrywam, jest nagrywany S dwadzieścia trzy Ultra.
Ostatni film, któryście patrzyli, który się pytałem was, czy jaki obraz jest, to był iPhone czternaście Pro. No a ten jest S dwadzieścia trzy Ultra. Także nie wiem, który, który lepiej. Wydaje mi się, że później w tym takim programie, gdzie to tam troszkę tam robię jakąś obróbkę, <laughs> a czy to obróbka to jest za dużo powiedziane, tylko robię tam, wiecie, to takie rozmycie z przodu czy coś i to i nic więcej nie robię, bo, bo po co, na co. No to wydawało mi się, że iPhone czternaście Pro zrobił to szybciej, nie? Obrobił tak, jakby prze, przekowenterował ten film, nie? Szybciej. Nie wiem, czy miało to skutek tego, że był krótszy film, czy coś w tym stylu, no mniejsza z tym, nie? Takie jest moje wrażenie, że on to zrobił trochę szybciej niż ten sam Samsung. Ten Samsung to dłużej jakby przetwarza, nie? Choć niby ma Snapdragona, bo to już jest Snapdragon osiem Plus drugiej generacji, znaczy Snapdragon drugiej generacji, ten taki podkręcony pod Samsunga, nie? No powinien to opanować dużo szybciej, no nie wiem. No, wiadomo, że no oba filmy w sumie wyglądają dość fajnie, nie? No. Dobra, to, to by była taka kwestia, kwestia e, techniczna <clears throat> tych moich filmów. E, teraz porozmawiajmy sobie troszkę. No jest sobota, jest szaro, buro, deszcz. Pewnie siądziecie wieczorem, pooglądacie yy, akwarium. Pewnie będziecie chcieli wysłuchać jakiejś w miarę sensownej gadki przy tym akwarium. Także co, ja chciałem dzisiaj porozmawiać, już ostatnio podjąłem temat mikrozorium. Nie będziemy go roz, rozbudowywać, bo według mnie nie ma sensu. Oczywiście jak dzisiaj przed podmianą było, to jak była woda opuszczona, to sobie delikatnie anubiasy, mikrozoria spryskałem wodą utlenioną. Na te takie, wiecie, nie na krasnorosty, tylko te nitki, takie, te, te, te takie siwe nitki, taki, taki glon nitkowaty. Nie ma go dużo, ale, ale gdzieś tam się pojawia, nie? No, później była zalana oczywiście woda z beczki. Chwilkę ja sobie przy piec, bo zapaliłem sobie teraz, sobie go przy pozamykam, o, żeby mi się tutaj za gorąco nie zrobiło. Także to była taka czynność antyglonowa, delikatna przy podmianie. No, co by tu wam jeszcze pokazać takiego ciekawego, powiedzieć. Już wam jeszcze damy im jeszcze troszkę am. Amciu ciamciu damy im rybkom. Niech sobie tam troszkę podjedzą.
Aha, bym zapomniał, bo ja jestem maniak filtrów i dałem jeszcze tam do roga z lewej strony. Nie wiem, czy go zauważycie, bo się z kostka bodajże odbija. Dałem tam takiego wewnętrznego fluwala <clears throat> z tymi dwoma dużymi wylotami, góra, dół. I jeszcze ma takie wyloty, takie, takie dziurki, nie? On tam do środka się wkłada takie koszyki. Yy. Nie wiem, jak się ten filtr dokładnie naz-, ten filtr dokładnie nazywa, bo nie mam chyba z tego filtru niestety pudełka. Jak kiedyś znajdę nazwę tego filtra czy coś, to wam podam. Bardzo fajny filtr według mnie. Można sobie go fajnie ustawić i tak dalej. No ja go tam włożyłem mu po bokach do tych koszyków, te gąbki oryginalne wyciągłem, a włożyłem mu tam po prostu watę, a w środkowym koszyku, tym większym, jest po prostu keramzyt taki drobny, nie? Takie, wiecie, niby złoże biologiczne, nie? Ale według mnie keramzyt też, też robi robotę, nie? Też tam te złoże biologiczne tam coś działa, nie? W nim. No. No i co? No i to tyle. Tyle z tego. Powiem wam tak, na temat jeszcze ryb wam powiem, na temat paletek w sumie, bo, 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 bo tu o tych drobnicy to nie ma co, co gadać, bo to nie jest jakaś ryba wymagająca i tak dalej. Na temat paletek yy, powiem wam tak, tu oczywiście już te, te na tym anubiasie te, ta ikra zeżarta, co nie? Normalna rzecz, także trudno. No, palecie, jak widzicie, lubią bardzo przebywać z tyłu. Tam mają miejsce, tam się kryją pod te korzenie, no nic nie poradzę niestety. Wiecie, nie przegonię je do przodu. Trudno, same muszą wyjść, jak się to mówi. No. I co, co jeszcze wam tutaj mogę powiedzieć na temat paletek? Takie moje spostrzeżenia. Bo tam wiadomo, znowu się znajdzie ktoś, kto powie, że się nie znam. A niech se tak mówi, nie ma problemu. Ja już się pogodziłem z tym, że y, takie, za przeproszeniem, debile się zdarzają, którzy mają, którzy pozjadali, jakby się to mówi, wiedzę, a, a sami po prostu nie potrafią nagrać filmu i nie potrafią powiedzieć, y, co u nich się w akwarium dzieje, nie? No. Także to, to by była taka lekka dygresja z mojej strony. No i co? U mnie widzicie palety, no według mnie są zdrowe, są, mają kolory, sami widzieliście. Nie są jakieś tam, nie mają nic na, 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 na skórze i tak dalej.
Wszystko jest ok. Podmianka zrobiona, woda im spadła z temperatury dwadzieścia siedem na dwadzieścia pięć. Dwa stopnie, no może ktoś powiedzieć dużo, ale jeśli ryba się przyzwyczai raz w tygodniu i, i ona się może spodziewać takiej zimnej, jakby się to mówi, fali wody, to według mnie ona po prostu traktuje to jako, jako jakoś taka pora deszczowa, jakieś, nie wiem, opady deszczu i nagle jej tam, wiecie, zimna woda obmywa ją. Według mnie to jest też taki bodziec do, do tarła, czy tam do znoszenia ikry. Jak wiadomo, większość ryb tak ma, kirysy tak mają, że i glonojady, że jak poczują duży strumień zimnej wody świeżej, to od razu przystępują do tak zwanego tarła, nie? Także według mnie to nic nie robi. Najgorzej to by było, gdyby, wiecie, ktoś tutaj mi ustawił, czy ja bym ustawił i nagle i nagle tam zaczął grzebać, wy-, wywalił gdzieś z podłoża jakieś duże ilości azotu i tak dalej, to wtedy ta ryba, yy, no, bardzo tego nie lubi, nie? Bardzo nie lubi takiego, tak jak ja to wtedy zawaliłem i, i wyrwałem tam ogromne ilości roślin z tyłu. Zamuliłem całe akwarium, narobiłem głupot. Do dziś się biję w pierś. No ale co, co, co tu poradzić, jak się to mówi. Dobra, tu wam troszkę pokazałem wam to. Tutaj wam teraz przejadę na kostkę i część, i część tego akwarium, gdzie są tam te glonojady. Jak widzicie, tam takie słabe światło się świeci. Yy, Tam są tylko korzenie. Nie mylić z tym, że ta mikrozoria się odbija od szyby, od głównego zbiornika. Yy, Także o, jak widzicie. No a tu mamy kosteczkę. Też w kostce była podmiana zrobiona. Wszystko jest w porządku. Normalnie kranuwa prosto z kranu leciała tą rureczką, którą tutaj mam. Zimna, także myślę, że rybki się nie pogniewały za bardzo. Dostały taki szlak zimnej wody. Też bodziec do, yy, do tarła, jak się to mówi. Widzicie, lotos, robią się mu liście fajne, coraz to większe, takie czerwone, nie? No, możecie sobie porównać ze wcześniejszymi filmami. Także też tu jest wszystko ok. Skalar tam z tyłu teraz akurat jest przy korzeniu. Jeszcze się go niestety nie pozbyłem, ale będę to chciał kiedyś uczynić. No. Także tak wygląda tutaj akwariumek.
Troszkę Wam tutaj zrobię zbliżenie na akwarium. O, rodostomusy bardzo fajnie wyglądają. Skar tam z tyłu, jak widzicie, o. Glonu za dużo nie ma. Jeszcze widać bańki powietrza po podmiance świeżej wody. Lotos, zobaczcie, jak fajnie wygląda, czerwony. Tutaj ogórasa już tylko tyle zostało. Zbrojniki go tam szkubią cały czas. No. Także tak to tutaj wygląda. <clears throat> Dobra, przejedziemy z powrotem na główny zbiornik. O. No, dobra, tutaj na głównym troszkę wyprostujemy ten obraz. No niestety. O, i tu mamy główny zbiornik. Także też tutaj widać ten korzeń fajnie podparty, tak, taka przestrzeń się troszkę większa zrobiła pod tym korzeniem. No. I tak to widzicie tutaj wygląda, nie? No. Bo wiecie, rybki się gonią, palety się gonią, przepychają się jedna tam, druga tam. No, kolory jak widać fajne. Spróbuję Wam go zbliżyć troszkę. O, zobaczcie sobie na kolory tej paletki. Jakie super, nie? No. Jakbyście gdzieś zauważyli takie kropeczki na tych paletkach, to to jest jeszcze niestety przy, przyklejona do nich ikra, bo ta ikra tutaj furgała po całym zbiorniku, jak glonojad ją tam troszkę rozwalił. Zresztą też jak paletka znosiła ikrę, to też ta ikra pływała i gdzieś tam się do nich przyklejała. Mogliście to chyba zauważyć nawet na ostatnim filmie. No. Także tak wyglądają moje paletki. Możecie sami ocenić i napisać, jak Wam się podobają. Oczywiście niech piszą ludzie, którzy się troszkę na tym znają, bo złośliwych ludzi dziękuję. Tak powiedziałem, od razu komentarz usunę, bo nie chce mi się wysłuchiwać, czytać takich głupich komentarzy, nie? No, chcę po prostu ludziom pokazać normalnym, jak mój zbiornik wygląda. O, tu macie roślinność, proszę bardzo. Mikrozorium pięknie rośnie. Tamten krzak też fajny. Tutaj lotos tygrysi.
Jak to u mnie tutaj wygląda. Także myślę, że fajnie, nie? O. Tutaj pułapka jeszcze sobie leży, tam jest tabletka spiruliny w niej. O. Zostawię wam tak na zbliżeniu, żebyście sobie popatrzyli, jak one wyglądają. Te bąbelki, które tutaj lecą, to są bąbelki z dwutlenku węgla, nie? Powietrze jest wyłączone, bo przedziurawił mi się przy podmiance. Przedziurawił mi się niestety wężyk i musiałem powietrze odłączyć. No. Trzeba to będzie jakoś naprawić. No. Ale to już nie wiem, czy to dzisiaj jeszcze zrobię, czy może jutro się tym zajmę. O. Zbiornik jak najbardziej naturalny, bez jakichś upiększeń niepotrzebnych. Fajny klimat robią te korzenie z tych anubiasów, z tych mikrozoli, rosnąc w dół. Fajnie to wygląda. O. A widzicie, przekomarzają się jedna z drugą. Ale to są takie, wiecie, takie bijatyki, jak robią paletki, to jest nic w porównaniu ze skalarami, nie? Ci to się tam tukli i to, i to mocno, nie? Skalary potrafią się tak złapać za pyski, że kiedyś widziałem gdzieś, że po prostu jeden skalar drugiemu tak się złapali za pyski, że jeden drugiemu wyrwał po prostu całą szczękę, nie? Okaleczył go, można powiedzieć, że śmiertelnie, bo ten skalar nie mógł później przyjmować w ogóle pokarmu. No, także, a ta ryba to jest taka, wiecie, takie, takie jak oni, takie coś jak tutaj widzicie, takie, takie poszturchiwania, to to jest, powiem wam, pikuś, nie? No. No sami powiedzcie, jak fajnie one wyglądają, nie? No i widzicie na przykład tą rybę, nie? Tutaj taką tą paletkę. Przed chwilą jeszcze miała takie pasy, o zobaczcie sobie. Momentalnie te pasy zaczyna być widać. A przed chwilą praktycznie tych pasów nie było, nie?
O, i już widzicie, pasy się raz są intensywne, a teraz praktycznie tych pasów nie ma, nie? Wszystko zależy od jej nastroju, od jak ona reaguje na przykład na takie poszturchiwania, nie? No, sami sobie spójrzcie, jak, jak to, jak to wśród zwierząt, wśród ryb działa, nie? Takie zmienianie koloru, czy, czy coś w tym stylu, nie? O. Jak to się szybko w sumie dzieje, nie? No, dlatego wiecie, te, te ryby, jak patrzycie na nie, to one, one raz y, mają taki kolor, a za chwilę mają inny, do, dosłownie za parę sekund mają inaczej wyglądają, bo wystarczy, że ona się trochę zdenerwuje, czy coś w tym stylu na swoją koleżankę, no i zmienia, albo pasy jej się tracą, albo zrobi się bladsza, albo zrobi się ciemniejsza. No kurde, wy się też potraficie zaczerwienić, nie? Czy zrobić nagle bladź, bladzi, jak się to mówi, nie? No. Dobra, już film ma naprawdę dwadzieścia minut. Nie wiem, czy ktoś będzie tak długo chciał oglądać, czy nie oglądać, ale myślę, że jest co pooglądać. No, zobaczcie sobie, jak oni fajne potem, fajnie potem z dna szukają pokarmów, nie? Nie to, co dorosłe skalary. To dorosły skalar to ma głęboko, wiecie gdzie, jeśli spadnie już pokarm na dno, nie? O, widzicie tego weloniastego tam siedzi znowu w tubie, nie? Trzeba by było go łapnąć najlepiej. Nie wiem, czy by się dało z tą tubą go wyjąć, ale chyba by uciekł, mi się wydaje. Ale spróbować można, nie? No. Dobra, takim widokiem ze zbliżenia dzisiaj e, was, was żegnam. Jutro będzie niedziela. Może się na zastanowię nad jakimś poważniejszym tematem do nakręcenia i do pogadania. Jeśli oczywiście macie jakieś sensowne pytania czy coś, to, to proszę bardzo, możecie pisać w komentarzach. No, może was też przy okazji troszkę tak delikatnie przeproszę, że niestety no nie odpisuję na wszystkie, wiecie, komentarze typu dziękuję czy coś, bo i tam przeważnie no możecie być pewni, że jeśli dostaniecie serduszko do komentarzu, to na pewno wasz komentarz przeczytałem i, i po prostu wiem, o co chodzi, nie? No. Dobra, żegnam się z wami. Może jutro coś też nagramy, zobaczymy. Do następnego razu, trzymcie się. Hej!